Dzień dobry. Zapraszam serdecznie do wysłuchania historii świątecznej. Jest już po świętach, ale jest jeszcze czas karnawałowy. Jeszcze w niejednym domu stoi choinka ubrana, więc myślę, że opowiedzenie historii świątecznej jest jeszcze jak najbardziej na czasie. Bohaterami tej historii są Jack, Betty i Leo, którzy są rodziną. Leo jest synem Betty i Jacka. I kiedyś Jack, gdy Leo był jeszcze takim małym chłopcem, kupił gdzieś wspaniałą figurkę Mikołaja. To była taka duża figura. Mikołaj był zasilany elektrycznie, siedział w fotelu, miał komodę, w której był wmontowany odtwarzacz i tam z kasety magnetofonowej można było wysłuchać takiej krótkiej powieści świątecznej. Występował tam Mikołaj, skrzaty, które pakowały prezenty, były dzwonki, skrzaty śpiewały, koń, znaczy Mikołaj, nie koń, Mikołaj przyjeżdżał jakimiś saniami zaprzężonymi prawdopodobnie w renifery, ale one wydawały takie dźwięki jak konie jadące. No i co roku ta figurka była wystawiana. Tu załączę Wam zdjęcia, takie może niezbyt wyraźne, ale będzie można się zorientować, o co chodzi. Jest to figurka w stylu amerykańskim. Mikołaj ma w ręku fajkę, pali ją, rusza głową. Za nim pali się taka urocza lampka z witrażowym kloszem. I to była tradycja, co roku był wystawiany ten Mikołaj, była włączana bajka i zawsze w tej rodzinie Jacka, Betty i Leo ta figurka była pod choinką. I ta figurka była przechowywana w takim domu, który należał do rodziców Jacka, a z którego korzystało całe rodzeństwo, rodzice Jacka, jako z takiego domu letniskowego, mimo że był to taki ogromny dom, ale w stanie takim średnio wykończonym i tam sobie wszyscy przyjeżdżali na weekend. No ale któregoś roku ten dom rodzice podarowali najmłodszemu bratu Jacka i on zaczął tam porządki i wyrzucił Mikołaja, niestety. Przyszły święta, Jack zaczął szukać Mikołaja na strychu, okazało się, że już go nie ma. No i powiem, że było tak trochę smutno w rodzinie Jacka, Betty i Leo. No, kogoś brakowało.
I po kilku latach Jack wpadł na pomysł, żeby zacząć szukać tego Mikołaja w internecie. I ciągle mówię. No i od lipca chyba tak mniej więcej to trwało, a naprawdę nie przynosiło w ogóle żadnego efektu. W końcu wpadł na pomysł, żeby wpisać figurka Mikołaja z odtwarzaczem, bo przedtem wpisywał z magnetofonem i nagle Betty zauważyła, że wyskoczył na balkon, zaczął tam nerwowo palić papierosa, wrócił, usiadł, spojrzał w komputer, zawołał Betty i mówi, czy to on? No i to był on. I był do kupienia na eBayu w Stanach, pod granicą z Kanadą, w Michigan. I naprawdę nie będę już mówić, ile kosztowała figurka i ile kosztował transport, mniej więcej tyle samo kosztował transport, co ta figurka. Przeszliśmy, znaczy nie przeszliśmy, przepraszam, Jack, bo to jest opowieść o Jacku. Jack przeszedł całą procedurę zakupu na tym eBayu. To się jakoś tam w końcu udało. A Betty zadzwoniła do swojego kolegi, żeby spytać, czy on kiedyś coś kupował na eBayu, czy są szanse, że to dotrze. I kolega powiedział, że tak, że kupował, to po prostu płaci się i później trzeba się modlić, żeby dotarło. Ale dotarło. I okazało się jeszcze, co ciekawe, że ta figurka nie była używana w domu nigdy. Ona stała na wystawie w sklepie i była nawet w takim oryginalnym pudełku. Stała sobie na wystawie w sklepie, co roku tam była uruchamiana, ale była naprawdę w dobrym stanie. Po drodze ich fajka odpadła fajka Mikołajowi, ale to zostało przyklejone na gorący klej. I wtyczka była amerykańska, więc trzeba było tam takie urządzonko jeszcze zakupić, przejściowe. Ale wszystko znakomicie działało, włącznie z tym, że działała również kaseta magnetofonowa. I najpierw Betty myślała, że jej nie ma, no to zamówiła do pracy i w pracy to oglądała. Myślała, że nie ma tej kasety, ale ona gdzieś tam na dnie pudełka leżała. Także w ogóle figurka była sensacją w pracy u Betty i ludzie nagrywali sobie filmy z występem Mikołaja, jak on właśnie rusza fajką, jak opowiada bajkę i tak fantastycznie wszystko trzeszczało, jak nie wiem.
Jak w jakichś takich latach 50. <laughs> może, chociaż to chyba było z lat 70. Ta figurka, może z 80., nie wiem. No w każdym razie no, radość była niezwykła i no, pięknie to zostało zapakowane w taki typowo świąteczny mikołajowy papier z wielką czerwoną kokardą i zostało wręczone Leo, który już był dorosłym facetem, pod choinkę. No, radość była, w ogóle zaskoczenie było ogromne. No i te święta już, nie no, już te święta znów są takie same, jak były kiedyś. Z tym, że jeszcze taka była mała dygresja, Leo stwierdził, że no, Mikołaj ma trochę niemodne meble, takie brązowe. No i w następnym roku Jack te meble przemalował na taki modny, jasno-szary kolor, także Mikołaj już jest w pięknym, takim modnym wnętrzu i cały czas służy. I morał z tej opowieści jest taki, że niemożliwe naprawdę zdarza się, niemożliwe się zdarza i jest możliwe, bo powiem Wam, że po zakupie tej figurki okazało się, że była to jedna, jedyna taka rzecz na świecie. Tego to po prostu znikło, już tego więcej nie było. Nigdy, nigdy na eBayu się nie pojawiło i na żadnej aukcji już takiego przedmiotu nie można było zakupić. Pojawił się akurat w dobrym momencie był do kupienia i w dobrym momencie Jack to kupił. Także nie ustawajcie w poszukiwaniach i nigdy nie wątpcie, wątpcie czy zwątpijcie. Dobra, w każdym razie no, warto mieć nadzieję, mimo że szuka się i szuka i szuka i nic. Ale potem może być zupełnie inaczej. Pa, pa.